Cześć, tu xhardx, a dziś kolejny odcinek i w tym odcinku przedstawię wam bardzo szczęśliwego seeda, którego udało mi się znaleźć randomowo podczas luźnego speedrunowania. Jest on oczywiście na wersję 1.16.1, na 1.16.4 myślę, że też na spokojnie powinna działać. No i co, słuchajcie, zostawcie na wstępie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, wbijajcie na wszystkie social media mojego Instagrama, Discorda, wszystko macie w opisie. Seeda oczywiście macie również w przypiętym komentarzu, macie również go w opisie napisanego. Dlaczego w ogóle on jest taki fajny? Ponieważ zawiera on aż 5 wiosek, dwie świątynie z bardzo fajnymi itemkami, wieżę pillagerów, latającą wyspę oraz ruiny portalu. I te wszystkie struktury są bardzo blisko położone siebie, a w sumie mogę powiedzieć, że na jednej pustyni, bo to jest właśnie na pustyni wszystko. Oprócz tam wiadomo jednej wioski. No i co, przechodzimy teraz już do naszego seeda. No i takie jest ziarno generatora, macie oczywiście, jak mówiłem, w opisie i w przypiętym komentarzu. Ja wiadomo tutaj dla ułatwienia zrobię sobie tryb kreatywny, no i słuchajcie, tworzymy świat. No i dobra, jesteśmy już na świecie, respimy się w dosyć ciekawym miejscu, a mianowicie no w takim zwyczajnym, można powiedzieć, biomie, ale obok mamy od razu tutaj, słuchajcie, sawannę oraz wioskę, która jest dosyć blisko od spawna naszego, która oczywiście jest normalną wioską polaną, polanową, nie wiem jak to nazwać. Mamy obok niej oczywiście fajny kanionek i mamy w tej wiosce kowala. A itemki, jakie on posiada, są następujące. Dalej, gdzie musimy się udać, to nie na tamtą pustynię, ponieważ tamta pustynia nic takiego ciekawego nie zawiera i musimy się kierować w tamtą stronę, na tamtą pustynię. Nie rozglądałem się wokół na sawannie, czy tam coś jest, ale podejrzewam, że również tam może pojawić się jakaś wioska, ale chodzi mi głównie o tą właśnie tutaj pustynię. I już na samym starcie mamy kolejną wioskę, która jest no dosyć biedną wioską, nie oszukujmy się, nic za ciekawego tutaj nie ma, oprócz wiadomo tutaj jakiegoś jedzonka. No i lecimy dalej. Obok wioski mamy tutaj dosyć blisko świątynię, wiadomo tutaj lawa pulka, a ta świątynia zawiera takie przedmioty. W pierwszej skrzynce znajduje się oczywiście tutaj 5 tabek złota, nic ciekawego. Tutaj również nic ciekawego. Mamy tutaj, słuchajcie, książkę z grabieżą dwójką, także myślę, że bardzo fajna książka. Tutaj mamy książkę z mroźnym piechurem, który jest bardzo rzadki. Oraz oddychanie 3, także myślę, że też dosyć ciekawa książka z enchantem. No i lecimy dalej. Lecąc dalej od strony tutaj, słuchajcie, tej świątyni, mamy właśnie tą latającą wyspę, o której wspominałem wcześniej. Jak widzicie, dosyć ciekawie to wygląda, spójrzcie. Taki, można powiedzieć, że taki hak, no widzicie, nie? Nie wiem jak to określić, sami możecie wymyślić sobie. No i taką oczywiście latającą wysepkę. Także ciekawa, ciekawa. Lecąc tutaj dalej od tej właśnie wysepki mamy kolejną wioskę, czyli już trzecią wioskę.
I słuchajcie, czy ona coś ciekawego zawiera? No jest dosyć spora, także no myślę, że spoko. A dlaczego te wioski wszystkie się przydadzą? Ponieważ tam niebawem będzie wieża pillagerów i będzie można robić tutaj w 5 wioskach najazdy. Także no słuchajcie, bardzo spoko seed jak na początek. Mamy kolejną wioskę oczywiście po tej wiosce, która tutaj, jak widzicie, no też jest dosyć duża, więc kolejna spoko wioseczka. No i obok wioski mamy, słuchajcie, tą świątynię naszą. I obok świątyni tuż tam na horyzoncie widać wieżę pillagerów. I zobaczmy, jakie itemki zawiera ta świątynia. I uwaga, w pierwszej skrzynce mamy złote jabłuszko, w drugiej drugie złote jabłuszko i w trzeciej mamy, słuchajcie, zaklęte złote jabłko. Także no słuchajcie, bardzo fajne itemki jak na start. I oczywiście kierując się dalej do wieży pillagerów, mamy za tą wieżą, z tego co pamiętam, kolejną wioskę, już ostatnią wioskę. I tak, jest. Widzicie, tutaj znajduje się kolejna wioska, także no spójrzcie jak blisko można sobie tutaj najazdy robić. I to wszystko jest na takich koordynatach. Dosyć wysokie, ale jak się pobiegnie przez pustynię, to naprawdę szybko się uda tutaj przybiec. Tym bardziej, że tutaj wiadomo, otwarta przestrzeń i można szybko polecieć. Wokół oczywiście sawanna, na której oczywiście mogą znajdować się inne wioski. No i jakieś góry też są, jakiś zimowy biom, jakaś polana tam wcześniej też była. I tutaj, także no seed bardzo fajny, myślę, jak najbardziej na rozpoczęcie gry na nowym świecie. No i co? Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Przypominam, wbijajcie na social media, wszystko macie w opisie, łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem po nowych takich więcej odcinków. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Siema!